Inicjatywa ustawodawcza prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej to narzędzie najczęściej wykorzystywane w ważnych dla funkcjonowania państwa sprawach. Aktualnie trwają prace nad projektem nowelizacji ustawy samorządowej. W środę w Pałacu Prezydenckim odbyło się pierwsze posiedzenie Forum Debaty Publicznej, na którym w towarzystwie ekspertów i samorządowców omawiano zawarte w projekcie zmiany.
Otrzymałem od Państwa, od przedstawicieli wszystkich chyba ogólnopolskich organizacji samorządowych, tak zwaną Białą Księgę, która w zasadzie była listą postulatów i propozycji mających na celu pogłębienie samorządności.
Biała Księga była właśnie podstawą do rozpoczęcia prac nad ustawą. Jak mówią współpracownicy Bronisława Komorowskiego, projekt przygotowany przez prezydenta zakłada przede wszystkim większy udział mieszkańców w kreowaniu lokalnej samorządności.
Poprzez wprowadzenie takich instytucji jak obywatelska inicjatywa uchwałodawcza, obywatelska interpelacja, wysłuchanie publiczne. Zamierzamy też zwiększyć rolę jednostek pomocniczych, sołectw, dzielnic, osiedli. Będą one miały też inicjatywę uchwałodawczą, będą mogły łatwiej wydawać środki publiczne, nimi dysponować. Także łatwiej będzie zakładać stowarzyszenia mieszkańców, które również będą mogły dysponować środkami publicznymi.
Środowe spotkanie Forum Debaty Publicznej miało charakter roboczy, niemniej jednak nie zabrakło na nim merytorycznej dyskusji. Wśród zaproszonych na forum ekspertów z dziedziny samorządności i samorządowych działaczy znalazł się także prezydent Legionowa. Roman Smogorzewski nie ukrywał, że zaproszenie, jakie otrzymał od kancelarii prezydenta RP, było dla niego dużym wyróżnieniem.
Wysiłkiem zabiegali też o optymalizację rozwiązań.
Na pewno było to wyróżnienie, bo prezydent Legionowa w towarzystwie prezydenta Krakowa, prezydenta Poznania, prezydenta Sopotu i innych dużych, znaczących, pewnych symbolicznych miast, to na pewno tak. Tym bardziej, że tam trochę w tym miejscu mogą decydować losy samorządu.
Prezydent Smogorzewski, podobnie jak większość członków forum, pozytywnie ocenia zmiany zawarte w projekcie ustawy.
Katalog możliwości dotyczących wypowiadania się społeczeństwa i pewnego obowiązku wysłuchiwania społeczeństwa jest ogromny. Druga sprawa gdzieś tam określana, to też po tych 20 latach widać bardzo wyraźnie, że samorządy nie generalnie słabo ze sobą współpracują. I tam powstanie konwentów i powiatowych, i wojewódzkich, powstanie zespołów, to są kroki tak naprawdę też milowe.
Nic więc zatem dziwnego, że w opinii wielu osób proponowane zmiany mają charakter rewolucyjny. Bronisław Komorowski aż tak stanowczych opinii jednak nie podziela.
Ustawa wedle przekazanej mi wiedzy przez moich współpracowników i takim pobieżnym oglądzie samej ustawy nie ma charakteru Rozwiązań rewolucyjnych, bo trudno sobie wyobrażać i trudno w ogóle postulować rewolucję w samorządach, a więc w tym mechanizmie, który się generalnie bardzo dobrze sprawdza. Ma charakter propozycji ewolucyjnych, takich kroków, działań zmierzających do pogłębienia tego ważnego procesu, jakim jest decentralizacja władzy.
Projekt ustawy ma trafić do Sejmu na przełomie kwietnia i maja.